Tutaj na Świętym Krzyżu mamy dość specyficzną atmosferę, jeśli chodzi właśnie o rozeznawanie powołania. Po pierwsze dlatego, że jako nowicjusze żyjemy rytmem życia już zakonnego, oblackiego. Mamy wraz z ojcami wspólne modlitwy, wspólne Eucharystie. Ten plan jest właśnie bardzo podobny do planu potem życia zakonnika. No i tu też jest specyficzne miejsce, jeśli chodzi nawet o samą przyrodę. Mieszkamy w sumie w sercu puszczy, jesteśmy dość oddaleni od zgiełku dużych miast i ta atmosfera również pomaga nam właśnie wsłuchiwać się w ten subtelny głos Boga w naszych sercach.
Moje powołanie rodziło się tak naprawdę od najmłodszych lat. Jako młody chłopak byłem ministrantem, należałem do takiego stowarzyszenia młodzieżowego i zawsze wyjeżdżaliśmy co roku na takie rekolekcje, dni skupienia. Nazywało się to Festiwal Życia w Kodniu. Pierwsze takie moje rekolekcje były bardziej bierne. Jeździłem dla kolegów, żeby się rozerwać. Jednak kilka lat temu coś we mnie się zaczęło rodzić. Pomyślałem sobie, że nie chcę mieć takiego zwykłego życia, dyskoteki, imprezy, dziewczyny. Chciałem zrobić coś lepszego. I właśnie w kościele Ducha Świętego w Kodniu, taki piękny, stary kościół, podczas adoracji potrzeba nam takiego obcowania z Chrystusem, takiej ciszy, w której naprawdę można usłyszeć głos Pana Boga.
Jezus powiedział: Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną i ja daję im życie wieczne. Nie zginą one na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Mamy niedzielę Dobrego Pasterza w całym Kościele. Jest to dla nas czas potrzebny i konieczny do modlitwy, do refleksji nad tajemnicą, nad darem, nad misją kapłaństwa. Kiedy dziękujemy Bogu za kapłanów, to również jest to dla nas czas jakichś wspomnień związanych z konkretnym powołaniem konkretnego człowieka.
Potrzeba modlić się dzisiaj o dobrych pasterzy. A tym, co pomaga najbardziej, to chyba autentyczne świadectwo wrażliwości na drugiego człowieka, które otrzymuje kapłan, które otrzymuje człowiek już realizujący to powołanie. Myślę, że pytanie, jak rozeznawać powołanie, to nie zatracić z oczu dobrego pasterza, który nie boi się człowieka, nie boi się z nim być, być dla niego w tym, co fundamentalne, ludzkie i w tym, co najbardziej Boże jest w człowieku. Chodzi o życie, o pełnię życia. Ja znam je, a one idą za mną. To jest powołanie wielkie, Chrystusowe, ale to jest zawsze powołanie dla drugiego człowieka. Nie na pierwszym miejscu dla mnie. Dopiero wtedy można zrozumieć, przeżywając dar kapłaństwa, jego cenę, jego bogactwo i piękno, kiedy jest się dla drugiego człowieka. Dlatego pamiętajmy o modlitwie, by byli wierni ci, którzy są powołani i powoływani dzisiaj w Kościele. A wszyscy powinniśmy dzisiaj wykorzystać okazję do tego, by odpowiedzieć sobie na bardzo ważne pytanie. Jakie znaczenie ma dla mnie dzisiaj Chrystus, który jest naprawdę dobrym pasterzem?
Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Który stworzył niebo i ziemię,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na was i pozostanie z wami na zawsze.
Amen.